18 stycznia. Lekarstwo na dumę. A teraz wy, którzy mówicie: dziś albo jutro pójdziemy do tego lub owego miasta, zatrzymamy się tam przez jeden rok i będziemy handlowali i ciągnęli zyski. Wy, którzy nie wiecie, co jutro będzie, bo czymże jest życie wasze? Parą jesteście, która ukazuje się na krótko, a potem znika. Zamiast tego winniście mówić: jeżeli Pan zechce, będziemy żyli i zrobimy to lub owo. Wy natomiast chełpicie się przechwałkami swoimi. Wszelka tego rodzaju chełpliwość jest zła. Jakuba 4, od 13 do 16. Jakub mówi o dumie i arogancji i jak okazują się one w subtelny sposób. Chełpicie się przechwałkami swoimi. Wszelka tego rodzaju chełpliwość jest zła. Gdy weźmiesz pod uwagę trzy kategorie pokusy do polegania na sobie: mądrość, moc i bogactwo, tworzą one potężną zachętę do ostatecznej formy dumy, mianowicie ateizmu. Najbezpieczniejszym dla nas sposobem, by pozostać najwyższym w naszym własnym mniemaniu, jest zaprzeczenie czemukolwiek ponad nami. To jest powodem, dlaczego dumni zajmują się patrzeniem z góry na innych. C.S. Lewis powiedział: dumny człowiek zawsze patrzy z góry na rzeczy i ludzi. I oczywiście tak długo, jak patrzysz z góry, nie jesteś w stanie widzieć czegoś, co jest ponad tobą. Z książki Chrześcijaństwo po prostu. Lecz by utrzymać dumę, może być łatwiej po prostu głosić, że ponad nie ma na co patrzeć. Bezbożny myśli w pysze swojej, nie będzie dochodził, nie ma Boga. Oto całe rozumowanie Jego. Psalm 10, werset 4. Ostatecznie dumni muszą sami sobie wmówić, że nie ma Boga. Jednym z powodów jest to, że rzeczywistość Boga jest niechętnie widziana we wszystkich dziedzinach życia. Duma nie jest w stanie tolerować intymnego zaangażowania Boga w rządzenie wszechświatem, nie mówiąc już o szczegółowych, zwyczajnych sprawach życia. Duma nie lubi suwerenności Boga. Dlatego duma nie lubi istnienia Boga, ponieważ Bóg jest suwerenny. Może ona wyrazić to przez powiedzenie „nie ma Boga” lub może ona wyrazić to poprzez powiedzenie „jadę na święta do Atlanty”.
Jakub mówi, nie bądź taki pewny. Zamiast tego powinniśmy powiedzieć: jeśli Pan zechce, będziemy żyli i dojedziemy na święta do Atlanty. Jakubowi chodzi o to, że Bóg sprawuje władzę nad tym, czy dojedziesz do Atlanty i czy dożyjesz końca tego rozważania. Jest to niezwykle obraźliwe dla samowystarczalności dumy. Nie mieć kontroli nawet nad tym, czy dojdziesz do końca tego rozważania, nie dostając udaru. Jakub mówi, że niewiara w suwerenne prawa Boga, by zarządzać szczegółami twojej przyszłości, jest arogancją. Sposobem, by walczyć z tą arogancją, jest poddanie się suwerenności Bożej we wszelkich szczegółach życia i odpoczywanie w Jego niezawodnych obietnicach wzmocnienia nas. Druga Kronik 16:9. Towarzyszenia nam z dobrocią i miłosierdziem każdego dnia. Psalm 23, werset 6. Działania dla tych, którzy Go oczekują. Izajasza 64, 4. I wyposażania nas we wszystko, czego potrzebujemy, by żyć dla Jego chwały. Hebrajczyków 13, 21. Innymi słowy, lekarstwem na dumę jest niezachwiana wiara w Bożą, suwerenną, przyszłą łaskę.